Siema! Z tej strony Retur, a dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z FNAF COOP. A dzisiaj na nowym biureczku, o którym już wiecie z poprzedniego odcinka, na stojąco.
Kupa w majty, a Retur tylko przed nagrywkami. Walę konia <laughs> pod prysznicem.
Młody! Nie wyciągamy brudu spoza odcinka.
<laughs>
Wybierz grę, którą tam chciałeś, bo ja nawet nie mam pojęcia, co chcesz włączyć.
Noc, gra trzecia, noc czwarta.
Cię powaliło.
A moja reakcja na to jest: walę konia pod prysznicem.
Przestań!
<laughs>
Przestań, to jest mój tekst.
Ty, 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 ty.
Max Verstappen.
Jak szybko straciłeś moderację? 3 dni. A, mój rekord.
Widzowie, akurat przepraszam za dzisiejszy odcinek, ale dzisiaj można powiedzieć, że jesteśmy częściowo naćpani, dlatego no.
Ty, ty, ty. On jest bardziej naćpany, nie?
<laughs> Czekaj, co ja mam? Mam taser!
Przez 20 minut.
Mam taser!
Nie wchodź jeszcze, bo mnie nie czyta. Chłop przez 20 minut próbował mi wejść do lobby, wpisując cokolwiek. Czekaj, asety mi się wczytują. Nie używaj randomowo tego w ogóle.
Wiem, dlatego strzelę w ciebie.
Masz jeden na mecz.
Czyli to są tylko chyba właśnie, tylko i wyłącznie, wiesz, na tą noc, co nie?
Co no? Tak. Czekaj, co to jest? Use this item to this. Aha, dobra, czyli że nie widzę tego. No tak.
I tak, muzyka to jest właściwie nasza z Discorda, którą włączyliśmy. Nie jest oryginalna.
T, T, D, D.
Max Verstappen.
Walę konia pod prysznicem.
<laughs> Przestań z tym. Bo ja nie mam pojęcia, czy to będę cenzurował, czy nie. Się zastanowię dopiero później. Dobra, gotowy? Taser do łapy. Okej, Fox jest na dziesiątce, otwórz dźwięk, przełącz mapę. Przełącz mapę, 14, odłącz. Nie no, ale ja bym teraz włączył dźwięk, bo teraz już chyba nie ma muzyki w grze, aby się przydało.
Mhm. Dobra, poszedł na dziesiątkę.
Na dziesiątkę? Dobra.
Mhm. Z powrotem.
Zarąbiście.
Cofam go.
Yeah, yeah, yeah. Oh yeah, I am ready. Gdzie ja go widziałem? A, dobra.
Dziesiątka znowu.
Uszkodzenie audio. Restartuję.
Ogarnij. Ja będę go śledził. Ej, ten frajer się znowu przesuwa. O, jest.
Oh yeah.
Dziesiątka znowu.
Jakiś error? Nie. O Boże, to nie to. O!
To jest?
Człowieku! Ja miałem zbytnio wszystko podgłoszone, to dostałem takiego jumpscare'a, że...
Wentylacja, halo.
Zobaczymy, jak to będzie na odcinku, tak szczerze słychać.
Dobra, jest na dziesiątce, jest na dziesiątce, jest na dziesiątce, zdążyłem.
Zarąbiście. A, dobra, pod E. Freddy idzie. Freddy. A audio error, wszystko restartuj, wszystko.
Widać, że Freddy wali konia pod prysznicem. Yep.
Przestań z tym.
<laughs> Kocham to.
To jest moja robota.
Gdzie on jest?
No to szybko, człowieku.
Gdzie on jest?
O, fuck. Ej, też masz taką kukiełkę na twarzy?
Tak. Papet.
On polazł stamtąd. Jesteśmy trochę w dupci. Bo niech on przejdzie tym wentem, to on jest pod nami. O, fuck. Może sprowadzę go z powrotem, ale nie jestem pewien. Przemapę. Nie. Nie. Nie widzę go nigdzie. O, bo jest u nas.
Aha!
Cześć, Springuś.
Walę konia pod prysznicem.
Przestań!
<laughs>
Nie, szczerze nie chcę mi się na tego cenzurować. No to nie jest przekleństwo. Jeszcze raz.
Dasz to jeszcze raz, pajacu?
No klikłem. Jestem... Chciałem powiedzieć pałą. Jestem policjantem.
Chyba pedałem.
Jeszcze nie. Ej, w sumie ja go mogę...
Po tym, że mi Wacikowi powiedzieli to
Ej, ja go mogę przecież taserem uderzyć.
No, tak.
Widzisz, i ty głupi nie powiedziałeś mi o tym.
Wenta.
Poczekaj, przełączam. Uszczelniam.
Wyłączam.
Oh yeah.
Freddy, nie patrzę.
Foxy!
Freddy.
Ja patrzę na kamerę, bo mam Foxy'ego u siebie. Tak.
Już macie.
Ja robię restarty. Nic nie widzę. Otwórz panel, wentylacja. Oh yeah. Aha, i audio poszło.
Dobra. Ja go cofam cały czas na dziesiątkę.
Cofaj go, cofaj. Człowiek.
Dobra, naprawię szybko, bo spierdził już na dziewiątkę.
Naprawione. No to się było naprawione. O, kurde.
Nie? A pokazać ci coś?
Wiesz co, to ja wezmę taser do ręki na wszelki. Szkoda, że nie widzę, gdzie nim celuję. Już. Otwórz panel, zrestartuj wszystko.
Cofam go na piątkę.
Jak na piątkę.
Bo jest na piątce. Cofam go na ósemkę.
Człowieku, on ma zasięg do dwóch, pamiętaj.
Teraz.
Już na dziesiątkę.
A, no to na dziesiątkę już. Coś nie idzie. A nie, już przyszedł.
Idzie. I tam muzyka w tle.
Dobra, wołam go w razie W na dziesiątkę.
Błąd wideo.
Dwa padły.
Dobra, restart, restart. Oh yeah! Jak myślisz, ile potrwa, że to był najbardziej patologiczny kanał na YouTubie?
<laughs>
Mi się wydaje, że już za późno.
Ni cholerę go nigdzie nie widzę.
Ej, ja w ogóle sobie Kurde. Dwa, nie, tylko wentylacja.
Kornel. Gdzie on jest?
Wenty, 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 wenty. On jest przy... Nie. Nie widzę go, nie widzę go. O fuck. On po wentylacjach łaził.
Próbuję go sprowadzić na...
On jest na którejś kamerce. Sprawdź, to jest kamera druga, chyba, coś takiego koło tego.
Jest na piątce. Idzie na dwójkę. Napraw audio.
Naprawiam wszystko.
On do nas idzie!
To ciul dostanie taserem po mordzie.
Idzie, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu! Retur przed szybą. Dobra, cofnąłem go.
<laughs> Gdzie żeś go sprowadził? Na piątkę?
Prowadzę go na dziesiątkę powoli.
Dobra, na dziewiątkę.
Walę konia pod prysznicem.
Yeah.
<laughs>
Brawo, wentylacji.
Wentylacja.
Restart wszystkiego, bo audio poszło.
I jeszcze coś. Audio też padło.
No wiem, widziałem, dlatego zrestartowałem wszystko.
Zarąbiście. Znowu spierdzielił.
Co to jest za talerz się je podczas tego? Boże, i system kamer padł. Po prostu rzuć mu jedno audio na dziesiątkę i tyle.
Wszystko padło.
I resztę mi gdzieś. No i dobrze, żeś zrobił.
Walę konia pod prysznicem. Dzieci.
Yeah. Jest 4 AM.
Dobra, ja poczekam, aż on pójdzie na ósemkę. I dopiero go wtedy cofnę na dziesiątkę.
Za późno.
Szmać. Szmaciarzu.
Zostały nam 2 godziny, jeszcze nie użyłem tasera.
<laughs> Wykaż się.
Jeszcze Springuś nie poczuł, co to jest prąd w dupie. Dobra, restart wszystkiego, bo i audio, i kamery poszły.
Nie, poczuł to kurwa sprężyny w dupie.
A nie, to już czuł. I kija poczuł tam, wiesz.
No.
Wentylacja. Ostatnio ty żeś wszystko restartował, dzisiaj ja to... O Boże, i kamery poszły.
Rucham konia pod prysznicem.
Szukasz czego?
<laughs>
Ty czekaj, bo on na ósemkę polazł.
Cofnąłeś go na dziesiątkę?
No, wysłałem na dziesiątkę, ale nie mam pojęcia, czy tam polazł.
Włącz audio.
Dobra, polazł.
Jest.
To jest godzina 6 AM.
Chodź, idziemy go smoknąć w dupę.
Czekaj, ja niech poczuję, co to prąd. Czekaj, stój w miejscu.
Łe. Ej, ale fajnie, bo jakby oni zaprogramowali, że można, wiesz, tak ciebie walnąć prądem i się po prostu położysz. I takie, wiesz, będziesz na 30 sekund wywalony.
On jest na godzinę wywalony do startu, nie?
Przez godzinę?
No normalnie.
To człowieku, no to o 5 AM mu to zapodać i masz wolne.
Nie, to tak nie działa. W środku nocy ci to tak działa.
Mhm, szkoda.
Dawaj jeszcze raz, dwa razy zrobimy tą noc. Jeśli nam to za drugim razem uda, to będzie good ending do odcinka, nie? A w następnym odcinku spróbujemy stryhardować noc szóstą. Ale konia pod prysznicem.
A, bo ty żeś noc piątą odpalił? Aha.
Ja
Dobra, ja przełączam mapę i 14 blokuję.
przyłączaj mapę od razu. Mhm.
Ej, szkoda, że mi trochę laguje tą muzykę.
U mnie dobrze działa.
No, czwarta i piąta w rytmie rock'n'roll.
A masz swój wibrator?
Co mam?
Swój wibrator?
Ja słyszę, czy mam Scooby Brata.
Błąd audio. No, czy masz swój wibrator?
Co?
Masz swój wibrator?
Nie, tobie zabrałem.
Błąd wideo.
Wiem, widzę. Pod prysznicem, je.
Dobra, przywołuję go cały czas na dziesiątkę. Błąd audio.
Wiem, restartuję.
I on mi spierdzielił.
Gdzie? Na dziewiątkę.
Chyba go przywołałem na dziewiątkę. O, ty jesteś kurwą.
Restartuję wszystko. Audio mu pójść na dziesiątkę po prostu. Masz audio, powinno działać to.
Wszystko nie działa.
Na dziesiątkę audio. O.
Już działa, już działa.
O Boże, a teraz laguje.
Tralalelu, tralala, borkoniu, borkola.
Oh yeah. Dźwięk. Błąd audio.
Ja.
Lecimy z nim.
Wyżej to będę go wołał na dziewiątkę.
Człowieku, z tym nowym biurkiem czuję się pewniej.
Tralalilu, tralala. Burkuniu, burkula. Elo marilero,
Tylko staram się... Foxy'ego mamy.
Jakiś typ do mnie pisze, czy chce z nami nagrać, nie? Spocone jaja. No ma dziewczynę na profilowym.
Dobra, restart wszystkiego.
No błąd wideo na kurwy. Na kurwie kurza.
No i audio nawet.
Au, się walłem.
Tylko wentylacja się trzyma.
No co? <laughs> Coś długo.
Robić restart wszystkiego.
Zaraz to wszystko wpis.
Masz.
Dobra. Ło! Foxy. Się zestrałem typa, jak go zobaczyłem.
No, ale mówiłem ci, że mamy Foxy'ego u siebie.
Papet.
Ej, a myślisz, że Foxy'ego dałbym radę taserem walnąć?
Papet na ósemce. Papet na ósemce. Nie rób tego. Papet zaraz przyjdzie.
Ej, a w sumie no papeta na pewno nie dam rady. Kurde.
Tak.
Ty się spojrzałeś na bank, bo ja nawet nie patrzyłem w tą stronę.
Błąd wszystkiego!
No, restartuję wszystko akurat. To będzie zarąbiście. Chcesz testowane? Lecimy!
O, akurat ten, akurat był na dziewiątce. Nice. Błąd wentylacji.
No. Człowieku, ja tu nawalam jak wiesz.
No tak znów nie działa te wideo.
Nawalam jak Messerschmitt w nocy. To wiesz.
Na kurwie węgorze.
Błąd audio.
Ble.
Bliet.
Błąd wideo. Znaczy audio. No dzięki.
Trzecia M, człowieku, robimy go na easy.
Ble. No ale on dalej stwierdza. Ble.
Ale na ciul ty mi do tego panelu podchodzisz?
To cię wydyma. Wszystko! Znaczy prawie, że wszystko. Audio tylko działa.
Jak to tylko kamery u mnie działają.
Tylko kamery, no. Audio, wszystko. Wentylacja też.
Dobra, działa wszystko z powrotem.
Już się zapędzał kolega. Gdzie on był?
Na dziesiątce.
Dobra, jest na dziesiątce. Wentylacja. No nie gadaj, że jakiś papet zasrany.
Robimy go. Czwarta AM.
Jest czwarta.
Na easy.
Dawaj, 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 coś padło. Audio.
No, ja lecę z tym. Dobra, kamery.
O.
Puść mu od razu na audio na dziesiątkę. Nawet nie czekaj.
Tak, właśnie to mam plana. Jest piąta, dawaj. Robimy go.
To co, czekamy aż tu przyjdzie, żeby go taserem walnąć?
Ty widziałeś, jak on zapierdziela?
Widziałem właśnie. On jest teraz szybki, bardzo szybki. Ale jak ty... O, dobra, jest piąta. Jak tylko zaczyna się, wiesz, ekran szarzyć, to ja od razu daję mu audio, bo to znaczy, że on stamtąd idzie. I wiesz, od razu se wraca.
Audio.
No wiem, reperuję to człowieku. Spokojnie.
Idzie, idzie, idzie.
No robimy go już na easy. Już nawet chyba nie zdąży do nas podejść.
On jest za szybki. Wentylacja.
Ja naprawiam.
Ja pierdzielę, nawet nie zdąży się zrobić audio.
Audio poszło.
Audio.
Wentylacja znowu.
Jest.
Człowieku. Chodź się z nim jeszcze powitamy.
Za pierwszym razem.
No człowieku, za pierwszym razem, bo grasz z returem. Człowieku.
O nie ma nie.
Masz, włożę ci mojego prądowego kija do twarzy.
<laughs> Kolego, co ty taki szybki? Ej, ale patrz na jego szczękę. Patrz na jego szczękę, jak mu opada, nie? Ma poker face'a, że my to przeszliśmy za pierwszym razem.
No.
Dobra, to co, jeszcze próbujemy noc szóstą?
A nie, dla mnie to jest dosłownie jak normalność. Co?
Robimy noc szóstą? Próbujemy jeszcze?
Człowieku, mamy 20 minut odcinka.
Dawaj. Jedno podejście do nocy szóstej.
Oczywiście, że tak.
Dawaj, robimy półgodzinny film.
Tylko teraz, poczekaj. Kontrol. O, jeszcze po prostu naspamię trochę tej muzyki, bo nie jestem pewien, jak to potrwa.
Co ja dostałem? Dostałem 114 kasy, let's go! Ej, dobra, za ten większe nocy, typu piąta, dostajesz więcej kasy.
114 dostaliśmy za to?
Dobra, musimy się teraz Retur skupić. Czekaj chwilę, ja sprawdzę tylko ten. Czekaj, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź.
Człowieku, jak będziemy robić to samo, co robiliśmy do tej pory, zrobimy to na easy.
Zbiornik tlenu kupuję, na pewno. I tabletki zdrowego rozsądku kupuję na
Mi się przydadzą.
Puppet Night, na Puppeta. Muszę
Uuu. Lecimy.
Robimy to na spokojnie. Dobra, cofam go od razu na dziesiątkę, ty wiesz co robić.
Dziesiątka. Ja od razu wenta mu blokuję. Robimy to!
Dobra, zaraz będzie zapierdzielał chuj.
P, audio.
Audio!
Gdzie on jest? Dobra, on pójdzie jeszcze na dziesiątkę. To
No właśnie nie.
nie, idzie, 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 idzie. Nie poszedł.
Poszedł na siódemkę.
Na siódemkę?
Dobra, wrócił się na dziewiątkę. Audio.
Audio error, Boże, nie zauważyłem.
Co? Co? Czekaj chwilę.
Poradź sobie sam.
<laughs> Co? Młody, nie zostawiaj mnie w takim momencie. Dobra, przez chwilę musimy sobie poradzić bez młodego. Zarąbiście. Uff. Proszę, przyjdź, przyjdź, proszę cię, błagam. Dobrze. To nie audio błąd. Widzowie, robimy to. Druga jem. Spokojnie. Urządzenie audio. Wróci się, wróci się. Kto jest grzeczny Springusiem? Ty, no ty. Springi. Wracaj mi się na dziesiątkę. Bądź grzeczny. Springi? Widzowie, możemy być trochę w dupci. Po Springtrapie zaginął ślad. Ej, gdzie on jest? O! Był przy nas. Młody jest potrzebny.
No tak. Okej, nie, noc szóstą sobie najwyżej zostawimy na inny raz. Jak na razie my zdechliśmy, bo tam musiał pójść. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie mam pojęcia, czy to będzie FNAF COOP, czy to będzie FNAF TD. Nagrywam to różnie. Wiem, że na pewno niedługo albo przyjdziemy noc szóstą, albo zajmiemy się czymś innym, to zależy tylko od młodego, bo ja nawet tego nie wybieram. Ale jak na razie to do zobaczenia. Siema!